Cześć, witajcie, tu silverstacker kropka p l i S D Z Flesz. We wtorek rano na facebookowej stronie Srebra dla Zuchwałych pojawił się mój lekko żartobliwy wpis dotyczący jednej z zapowiedzianych przez australijską Perth Mint monet. Otóż mennica w sierpniowych nowościach ogłosiła i zaprezentowała wizerunek dwuuncjowej high reliefowej monety Brumby na rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Jak zapewne pamiętacie, od pojawienia się w zeszłym roku pierwszego wydania, bardzo udanego moim zdaniem wydania i monety Brumby, tak do końca nie wiedzieliśmy, czy zobaczymy jeszcze australijskiego dzikiego konia w kolejnych odsłonach. W dwa tysiące dwudziestym Brumby występowało zarówno w wersji jednouncjowej, jak i dwuuncjowej high reliefowej, dlatego też podejrzewałem, że skoro teraz została ogłoszona wersja dwuuncjowa, to być może jest bardzo duża szansa na to, że jednouncjowa wersja bulionowa również się pojawi. I ta informacja potwierdziła się w kolejnych godzinach, gdyż spływały informacje potwierdzające to właśnie wydanie, że pojawi się niedługo u dealerów. Tak więc w tym roku zobaczymy obie te wagi i motyw australijskiego konika będzie kontynuowany. Bardzo się naprawdę cieszę z tego faktu, bo Brumby był naprawdę udaną monetą, nawiązywał niejako do serii Stock Horse'a, którą Perth Mint wydawało kilka lat temu, a tamta seria miała naprawdę bardzo ładne monety. Zresztą samo Brumby dwa tysiące dwudziesty myślę, że też było bardzo ładne i, i naprawdę cieszę się, że te informacje się potwierdziły na temat kontynuacji serii. Zeszłoroczna uncjówka miała nakład ograniczony do dwudziestu pięciu tysięcy sztuk i w mojej opinii jest on naprawdę dość wyważony i idealny chyba dla tej serii, dla tej właśnie wagi jednouncjowej. Z jednej strony nie jest to jakiś nakład mocno wyśrubowany, abyśmy mieli potem problemy, żeby tą monetę kupić, a z drugiej strony nie ma takiego efektu monety z nakładem stu tysięcy egzemplarzy albo więcej, gdzie ta moneta leży u dealerów i tak naprawdę można mieć wtedy wątpliwości, czy, czy ktokolwiek ją kupuje. Tak więc myślę, że to dwadzieścia pięć tysięcy to jest idealne dla tego konika i, i mam nadzieję, że ta seria będzie nam się tu fajnie rozwijać. Moneta dwuuncjowa, podobnie też jak rok temu, będzie wydana maksymalnie w liczbie tysiąca sztuk. Co do samego wizerunku, to co już widzimy teraz na zdjęciach, myślę, że prezentuje się naprawdę bardzo dobrze, ale myślę, że o samej monecie będziemy rozmawiać później, gdy ta moneta faktycznie trafi w sprzedaży i być może uda mi się zaprezentować ją Wam również na żywo. To wszystko w dzisiejszym flashu. Dziękuję bardzo. Do usłyszenia wkrótce. Trzymajcie się. Cześć.